Witam Was, to ja mrAVATAR2578 i w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zainstalowac mody do GTA San Andreas. Wchodzimy w naszą wyszukiwarkę, wpisujemy stronkę GTA Inside. Oczywiście jest dużo, dużo innych stron GTA, dotyczących GTA. Tutaj szukamy GTA San Andreas i wchodzimy w zakładkę Cars. Dobrze, teraz szukamy marki, jaką chcemy wybrać. W moim przypadku to będzie Audi. Teraz sobie szukamy, jaki nam się podoba. Na przykład mi się to podoba. Naciskam Download. Jeżeli nie chcemy czekać, to od razu naciskamy Click Here. Dobrze, zapisujemy plik. Ściągamy go. I czekamy, aż się ściągnie. I jeszcze jedno, jeżeli auto ma na przykład taką małą masę, to znaczy, że jest średnio wykonane. Jeżeli ma na przykład 17, to znaczy, że jest dobrze wykonane i że fajnie wygląda. Dobrze, teraz wchodzimy tam, gdzie nam się ściągnęło i wypakowujemy go tak na filmiku. Następną rzeczą jest pobranie GTA San Andreas Parking. Link do niego będzie w opisie. Jest to program, który nam umożliwia zainstalowanie samochodów. Tutaj mam Astonka. Dobrze, teraz naciskamy dodaj mod. Szukamy tego folderu, gdzie na przykład mamy te auta i wybieramy na przykład Audi Le Mans. Tutaj pisze, że to jest zastępowany pojazdem Euros, a ja oczywiście jeżeli chcemy go za innego, to naciskamy instaluj jako, typy pojazdów, car i szukamy sobie samochodu, jakiego chcemy. Na przykład ja chcę za Sabrę, naciskam instaluj. A coś jest nie tak, to ten nie działa. To tutaj przed filmikiem jeszcze ściągnąłem takiego Astonka. Oczywiście nie wszystkie mody będą działać, bo niektóre na przykład są niedorobione, na przykład jak tamten, że nie chciał się zainstalować. Dobrze, instalujemy jako Sabrę. Jeżeli chcemy odinstalować, to tutaj naciskamy na to i odinstaluj. Dobrze, teraz możemy wszystko powyłączać i sprawdzić nasz efekt, jak wyszedł. GTA nam się uruchamia. Set game, load game i wybieramy naszego save'a.
Dobrze. Teraz idziemy do garażu. I tam już mam ten samochód, za który jest zastępowany. Jak widać, wyszedł. Dobrze, więc teraz czas na przejażdżkę. Wpiszemy jeszcze kod, zobaczymy, gdzie nitro wypada. Bo czasami w samochodach są takie bugi, że na przykład mają dwie rury wydechowe, lecz wypada nitro z jednego. Ale w tym przypadku wszystko zostało pomyślnie zainstalowane i nitro leci nam z dwóch rur wydechowych, czyli poprawnie. Jak widać, samochód jest bardzo ładny, uszkodzenia są również bardzo realne i nitro też wypada z dwóch rur wydechowych. Dziękuję za obejrzenie. Do widzenia.